A dzisiaj zaczynamy nietypowo, bo o godzinie 13. Ale to nie dlatego, że pracuję od godziny 13 dzisiaj, bo jestem tutaj od 8 rano, ale mieliśmy tutaj z kolegą bardzo szybką akcję. Montowaliśmy tutaj, dopasowaliśmy sobie downpipe, bo dzisiaj robię wydech w Subaru Legacy. I po prostu kolega mi tutaj pomógł, żeby było szybciej, więc dospawałem sobie już uchwytek, dospawałem sobie flanszę, spasowaliśmy to i jest już założona gotowca i teraz muszę zrobić tylko wydech stąd do końca. Także zabieram się za robotę, żeby jak najwięcej dzisiaj sobie urzeźbić. No coś tam już widać. I tutaj drugi odcinek już spawam. Zaraz to połączę w jedną całość. Dzisiaj już wtorek. Wczoraj pracowałem przy Subaru Legacy. Takim oto. Pracowaliśmy w sumie we dwóch, bo właściciel jest no, moim dobrym znajomym. Postanowił mi pomóc trochę, więc robiliśmy sobie we dwóch i nie było za bardzo czasu na nagrywanie i inne takie rzeczy. No a dzisiaj może coś tam wam nagram. Generalnie stanęło na tym, że zrobiłem taki odcinek wydechu i spasowaliśmy mniej więcej tłumik. Także dzisiaj muszę ten odcinek jeszcze tam w jednym miejscu pospawać. Jak ostygnie, to zostanie mi w sumie do robienia tylko taki krótki łącznik, takie S. Tutaj na końcu coś takiego. Tak, zabieram się za robotę bez zbędnych opowieści. Taki tłumik z klapą będzie zamontowany. Zaspawałem właśnie haczyki. Ostygną, to sobie go zamontuję na auto i zostanie mi już tylko ten krótki łączniczek.
No i wyszło tak. Kolektor był gotowcem, tylko został zawinięty w papu garaż. Depek był gotowcem, tylko że on był do imprezy którejś tam, nie pamiętam nawet. Więc tylko kwestia była uchwytu, flanszy i w miarę powiedzmy, że pasował. To resztę zrobiłem ja. Tu jest haczyk, który teraz dospawałem i jeszcze jeden muszę zrobić tam, o, tam. Tutaj sobie jakoś. No i generalnie wisi tak. No nie wygląda to jakoś strasznie źle, myślę. No dobra, robię ten haczyk i będzie gotowe. No i dobra, Subaru pojechało, gotowe. Wyszło całkiem fajnie chyba. Teraz tak, sobie przeparkuję Challengera, przejadę się tym czarnym, zobaczę, czy to wszystko gra, bo odkąd w sumie przyjechał ze strojenia, to jeszcze nim nie jeździłem, tylko wjechałem do środka i tyle. Także jak będzie ok, to jeszcze może skoczę na hamownię, jak będą mieli wolną rolkę i będę miał go w sumie prawie gotowego. Za duży ruch jest tutaj dzisiaj. Nic nie posprawdzam, czy to jedzie, czy to nie jedzie. Jadę tylko zatankować i testy muszę przełożyć na inny dzień. Sprawdzić go nie sprawdziłem, co prawda, na drodze, ale mogę prześwietlić, czy coś się gdzieś nie leje, coś się nie dzieje. Tu płyn jest ok.
Hamulcowy ok. Oliwę jeszcze sprawdzę i podniosę sobie go i obejrzę od spodu. Jedyne co nie działa, to nie działa EGT w ogóle. I podmieniałem termoparę i niestety nie przyniosło to rezultatu. Czyli najprawdopodobniej nie działa po prostu wskaźnik. No cóż, zdarza się. Więc podniosę sobie go i zobaczę jeszcze od spodu. Wygląda na to, że wszystko jest git. Skrzynia sucha. Przy czujnikach sucho, gdzie najczęściej jest problem. Wszystko gra, mogę to zamykać. I pozostaną testy drogowe, pomiar na hamowni. Aha, jeszcze to EGT. Ok, no to ten jest sprawdzony. Jedynie tylko te testy drogowe. Dodge sobie może weekendować w warsztacie. A ja tu muszę zrobić małą roszadę na placu, bo tych aut jest trochę za dużo. Je trochę poupychać. Swojego naprawiłem. Przepustnica poddała się po 8 latach. Także już działa. Można się przemieszczać. Jest plan, żeby go już wkrótce rozbierać. Dzisiaj jest bodajże czwartek. Jest to środek majówki. Pierwotnie miałem mieć wolne, chciałem sobie trochę odpocząć, ale jadę na warsztat na 8. Umówiłem się z Kacprem, bo Kacper coś tam sobie robił przy swoim Nissanie i chciał, żebym mógł podnieść na podnośniku i wszystko posprawdzać.
No fajnie, kurwa, wygląda. Na czwórce ona przy odkręcaniu później wolniejsze obroty.
Jak zluzuję! Witamy w sobotę. Dzisiaj jest już końcówka majowego weekendu. I jedziemy sobie tym razem znów na Kielce. Jak nie byliśmy na Kielcach kilka lat, to nie byliśmy. Jak teraz, to jedziemy w ciągu krótkiego czasu drugi raz. Jedziemy na co, synu?
Angurskie Samochodowe Mistrzostwa Polski. Pierwsza runda, która odbywa się wyjątkowo w tym roku w Kielcach. Jedziemy sobie to obejrzeć. Tak?
Tak.
Pogoda zajebista, piękna. Łazimy, zobaczymy, co tam się dzieje. Coś tam może nagramy, nie? No troszeczkę tak, nie.
Pewnie będzie tam wiele jeszcze dzisiaj najbardziej.